Dziś, bracia i siostry, mamy tę, to przypomnienie ewangeliczne o modlitwie Ojcze Nasz i takie nauczanie Jezusa również o tym, jak się modlić. To jest stary temat w chrześcijaństwie. W ogóle to jest chyba najstarszy temat człowieka. Czyli ten sposób rozmowy z kimś, kogo się nie widzi, a o kim się bardziej wie, że on istnieje niż my sami. Ta zdolność do mówienia do kogoś, kto mnie przerasta, kto jest moim Bogiem, kto jest potęgą stwórczą, właściwie charakteryzuje tylko ludzi. Wszystkie inne stworzenia nie modlą się. Są zainteresowane swoimi potrzebami materialnymi. Zwierzęta, ptaki, wszystkie chrząszcze, robaki. To wszystko biega tylko po to, żeby przetrwać. Ale nie, nie widzieliśmy żadnego bociana, który odmawiał różaniec, ani żaby, która wygłasza jakąś medytację. Takich rzeczy się nie widzi. Natomiast my ludzie mamy tą, ten przywilej, który nas jednocześnie czyni ludźmi, czyni nas ludzkimi, że rozmawiamy z kimś, kto jest ponadludzki, że mamy kontakt z kimś, kto jest ponadludzki. Można by się zastanawiać, czy właśnie dlatego, czy nie dlatego jesteśmy właśnie ludźmi, bo kontaktujemy się z kimś, kto jest ponad człowiekiem. I oto Jezus dzisiaj mówi tą modlitwę, która, którą my wszyscy doskonale znamy, modlitwę Ojcze Nasz. Tej modlitwy właśnie uczy uczniów. Ale zanim chwilę zastanowimy się nad tą modlitwą, przynajmniej nad niektórymi światłami ukrytymi pod mrokiem tych słów, za zasłonami tych słów, to wcześniej Kościół dzisiaj nam zaproponował, żebyśmy rozważyli tą modlitwę Ojcze Nasz w odniesieniu do tych słów Pawła, który pisze do, do Koryntian. I on z taką wielką gorliwością, troską o wiarę Koryntian ma pewien wyrzut do nich, że ulegli jakimś innym głosicielom, jakimś innym apostołom, którzy deformują tą Ewangelię. Jest zatroskany o to, żeby to, co on im zostawił Koryntianom w czasie swojej posługi, żeby zostało nieskażone. Bo w wierze można pobłądzić.
Wiarę można za, zamącić, zmieszać. W tamtych czasach, kiedy autentyczni, oryginalni apostołowie wędrowali po świecie, którzy cieszyli się tą obecnością znaków charyzmatycznych, że uzdrawiali, uwalniali od złych duchów, yy, głosili taką prawdę z mocą, że całe miasta się nawracały i były widome znaki, na przykład wskrzeszenia umarłych, autentycznego działania Ducha Świętego przez nich, to jak to zwykle bywa, kiedy dzieje się coś wspaniałego i autentycznego, to od razu jak grzyby po deszczu rosną imitacje. Czyli pojawili się fałszywi apostołowie, którzy wędrowali też tak jak ci prawdziwi i wypaczali naukę apostolską. Tacy, którzy przychodzili i mówili, my też znamy apostołów, my też znamy Piotra, Pawła czy Jezusa. Byli też żydowscy apostołowie, którzy do końca nie znali Ewangelii albo podszywali się pod apostołów dla różnych korzyści, czasem nawet bardzo finansowych. I Paweł przeżywa to, że wkradli się do tej pierwszej parafii w Koryncie, w Koryncie, do tej Kechili, jacyś inni ludzie i wypaczają naukę Bożą. I on to bardzo przeżywa, cierpi z tego powodu. Chcę przez to powiedzieć, że Pawłowi bardzo zależało na tym, żeby to wszystko, co on uczynił dla Koryntian, było dla nich zbawieniem. Dbał o to, żeby imię Boga było święte. Żeby to imię Boga nie było tutaj skalane przez jakieś inne nauczanie. Bo nie wszyscy, którzy mówią, że należą do Jezusa Chrystusa, to do nich też Jezus Chrystus się przyzna. Nie wszyscy, którzy głoszą jakieś nauczanie ewangeliczne, ono rzeczywiście jest nauczaniem ewangelicznym. Bardzo mu na tym zależało. I wyczuwamy to w jego słowach. Kiedy nawet sam siebie bada w sumieniu, mówi, czyż popełniłem jakiś grzech, że poniżałem siebie, żeby was wywyższyć. Czy na darmo głosiłem wam Ewangelię Bożą? Zapewniam was przez będącą we mnie prawdę Chrystusa. Jest świadomy jakiejś prawdy Chrystusa. Poślubiłem was nie innemu mężowi, tylko Bogu, Chrystusowi, jako czystą dziewicę. Obawiam się, żeby ktoś was nie zwiódł. Był człowiekiem takim bardzo prawdziwym, autentycznym i ludzie patrząc na niego, na Pawła, nie tylko na jego cuda, ale też na jego mowę, na jego wiarygodność, budowali swoją wiarę. I właśnie to jest ta istota rzeczy w tym czytaniu Pawłowym, że wszyscy ci, którzy widzieli Pawła, nie mieli żadnych wątpliwości, że ten człowiek pochodzi od Boga. I słuchając jego słów, doświadczając jego obecności, sami budowali też swoją wiarę do Boga.
On po prostu całym swoim działaniem spełniał pierwszą prośbę modlitwy Ojcze Nasz. Jaką? Święć się imię Twoje. Wszystko, co czynił, czynił w taki sposób, że ludzie czuli się zachęceni do miłowania Boga i odkrywali świętość imienia Bożego. I to jest coś, co pojawia się właśnie w modlitwie Ojcze Nasz i o co Jezus prosi na pierwszym miejscu. Zauważcie, mówi, kiedy będziecie się modlić, módlcie się: Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje. Pierwsze. My musimy spojrzeć na tą modlitwę Ojcze Nasz nie tak, że to już jest skończony zbiór modlitewny. To tam już nic nie można ująć, dodać w tym znaczeniu, że, że trzeba tylko powtórzyć te słowa. Wiecie, teologowie dopatrzyli się tutaj aż siedem próśb w tej modlitwie Ojcze Nasz. Jeśli tak rzeczywiście jest, że jest tam siedem próśb, to każda z tych próśb jest osobnym traktatem. Taką osobną księgą. I kiedy ktoś z nas kupuje w księgarni siedem książek, to nie przynosi ich do domu i nie stawia w biblioteczce. I nie jest tak, że rano i wieczorem odczytuje tylko tytuły tych książek. Tylko on bierze po kolei, jeśli ta książka jest ciekawa, autentyczna, oryginalna i wiarygodna, i czyta ją całą. To ma wtedy sens. A jeśli ktoś nie, nie czyta książek, no to powiedzmy, że sobie ogląda filmy. To też jak kupił sobie film, to nie obejrzy tylko okładkę, tylko chce obejrzeć wnętrze. I Jezus, dając nam modlitwę Ojcze Nasz, daje siedem takich traktatów. Każdy z nich jest osobną prośbą. I pierwszy z tych traktatów, pierwsza z tych książek, to jest święć się imię Twoje. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, niech się święci imię Twoje. Nad tym się dzisiaj zastanówmy, spróbujmy otworzyć tę księgę tego sformułowania i pomyśleć o tym, co to znaczy święć się imię Twoje. To jest pre, pierwsza prośba modlitwy. Jeśli pierwsza, to znaczy, że jaka? Również pierwsza dla mnie. Czyli najważniejsza dla mnie prośba to jest jaka? Najważniejsza prośba dla Augustyna to ja muszę prosić Boga i chcę prosić Boga, żeby wszystko to, co ja czynię, mówię, czuję, przeżywam, żeby było uświęceniem Jego imienia. To znaczy, żeby inni patrząc na mnie, czuli się zachęceni do wiary. Nie zawsze mi to dobrze wychodzi, czasem fatalnie. Ale wiem, że to jest moja prośba, pierwsza. Pierwsza prośba, którą nauczył swych uczniów Jezus, jest domaganie się od Ojca Świateł, od Ojca Wszechmogącego, aby pozwolił mi przez moje życie na uświęcanie Jego imienia. Nie mojego imienia, Jego imienia. Nie wykorzystywać Jego imię, żeby moje imię było sławne. Tylko nawet gdyby to kosztowało niesławę mojego imienia, żeby Jego imię było sławne.
No my spodziewalibyśmy się raczej, by w tej modlitwie, w tym pakiecie siedmioksięgowym modlitwy Ojcze Nasz, żeby raczej na początku była to prośba o co? O moje zdrowie, nie? Żebym powiedział, Ojcze Nasz, przede wszystkim najważniejsze jest moje zdrowie, nie? A tu nas zaskakuje, o Jezus Chrystus mówi, nie twoje zdrowie, tylko moje święte imię. I możemy powiedzieć, e, to takie nie jest najważniejsze, nie? I okazuje się, że mamy trochę inne wyobrażenie o świecie, niż On ma wyobrażenie o świecie. No i to były właśnie błędy również tych fałszywych apostołów, którzy odwracali, przepraszam, że tak powiem, kota ogonem, nie? Ale którzy przewracali do góry nogami to, co jest najważniejsze w wierze i to, co jest najważniejsze w naszym sensie życia. Bo w sumie to nie tyle jesteśmy ludźmi religijnymi, co jesteśmy ludźmi, którzy uwierzyli, że jest jeszcze inne życie i to uwierzyli Jezusowi Chrystusowi. To jest pewna filozofia, pewien wybór, że jesteśmy chrześcijanami, a nie pewna dewocja albo styl życia. To z przekonania wynika. Jeśli z przekonania, to my mówimy, Boże, Ty masz rację. To, co dla Ciebie jest najważniejsze, dla mnie też jest najważniejsze. Święć się imię Twoje. I jak powiedziałem, każdy z nas by się spodziewał w modlitwie Ojcze Nasz, żeby ona brzmiała tak. Ojcze Nasz, który jesteś w niebie, niech najpierw ja będę zdrowy. Albo co? Niech najpierw ja będę kochany. Albo niech mi się uda miłość. Ojcze Nasz, który jesteś w niebie, niech mi się uda życie. Mnie się uda życie. Ojcze Nasz, który jesteś w niebie, daj mi pieniądze. Albo Ojcze Nasz, który jesteś w niebie, daj mi sławę. Ojcze Nasz, który jesteś w niebie, daj mi y, dobrze zjeść. Albo Ojcze Nasz, który jesteś w niebie, niech moje dzieci będą zadowolone w życiu. A to nic takiego, tylko święć się imię Twoje. Może to niektórych rozczarować. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, daj mi dobrobyt materialny, daj mi dobrobyt intelektualny. Spraw, żeby wszyscy mnie poszukiwali, kochali i wpatrywali się we mnie jak w bóstwo. Może nic takiego explicite verbis nie powiemy, ale w sumie, gdybyśmy się przyjrzeli naszemu sercu, to wcale nam nie zależy na tej świętości Jego imienia, tylko bardziej na nas samych. I z tego punktu widzenia modlitwa Ojcze Nasz jest bardzo uzdrawiająca, bo jest korekcyjna, prostuje nasz mózg, który jest powykrzywiany nie tylko ze względów takich, jak można zaobserwować na jakichś fotografiach, ale jest zdeformowany naszym egoizmem, nie zapatrzeniem się w Boga, tylko w siebie. Nic z tych rzeczy, które wymieniłem, nie powinno być pierwszą prośbą chrześcijanina, tylko uświęcenie imienia Bożego. Jeszcze głębiej się nad tym zastanówmy, otwórzmy dalej następną kartkę w tym pierwszym traktacie modlitwy Ojcze Nasz, święć się imię Twoje.
Trudno spełniać pierwszy wymóg tej modlitwy, kiedy się go nie rozumie. Bo co to znaczy święć się imię Twoje? Do dzisiaj nie zapomnę takiej rozmowy z pewną osobą, która w późnym wieku, bo była starsza, i w późnym wieku nauczyła się czytać. I ktoś ją tak nauczył czytać, że nie odróżniała on od a, e od e. I kiedy modliła się święć się imię Twoje, to czytała świeć się imię Twoje. I przyszła do mnie taka zadowolona i mówi mi, ojcze, jak to fajnie, że ma świecić się to imię. Właściwie niewiele odbiegła od, od tego problemu. Najważniejsze, że skupiła się na imieniu Bożym, a nie na własnym. Więc co to znaczy, że ma się święcić Jego imię i że to jest moja prośba? To nie jest tak, że ja, no dobrze, niech się święci Twoje imię, Panie Boże, no niech to będzie Twoje na pierwszym miejscu, a nie moje. Tylko ja Go proszę o to, żeby przeze mnie się uświęcało Jego imię. Ja bardzo bym chciał, żeby się Jego imię uświęcało przeze mnie. Proszę Go o tą łaskę, żeby to było możliwe przeze mnie. O ten przywilej, taki królewski dar, prezent dla mnie. Co to znaczy? Kiedy uświęcamy Jego imię? Czy wtedy, kiedy na przykład manifestujemy naszą wiarę z jakimiś sztandarami, bębnami, orkiestrami bębny, y, dętymi i tak dalej? Albo kiedy dostrzegamy może piękno przyrody i tam podziwiamy wysokość gór, piękne chmury, latające sępy czy tam orły i mówimy, jaki ten świat jest święty. Czy to wtedy jest uświęcenie imienia Bożego? A może wtedy, gdy z całym uszanowaniem i uwielbieniem publicznie się modlimy. Wczorajsza Ewangelia o tej zamkniętej izdebce trochę by nas tutaj chyba wykorektowała. Biblia ekumeniczna tłumaczy to wezwanie w ten sposób. Zwróćmy na to uwagę. Daj się poznać jako Bóg przeze mnie. Czyli Ojcze nasz, który jesteś w niebie, daj się poznać jako Bóg przeze mnie. Spraw, żebym ja był kimś takim, kto patrzy, że inni ludzie patrząc na mnie zobaczą, że Ty jesteś Bogiem. Że nie jesteś Bozią, Panem Buckiem, czy jakimś tam idolem, guru, czy nie wiadomo kim, mózgiem wszechmogącym zawieszonym między Saturnem a Plutonem, tylko że jesteś Bogiem, Ojcem Bogiem. Daj się poznać jako Bóg. To jest jedna tylko z możliwych interpretacji tej prośby. Prosimy Go, aby się objawiał, ja Go proszę, żeby się On objawił, manifestował, odsłaniał się w moim życiu tak, aby inni, patrząc na mnie, rozpoznawali Jego, niekoniecznie mnie.
Żeby Jego rozpoznawali we mnie. Może niekoniecznie moje imię ma być słynne, ale Jego przeze mnie tak. I żeby Jego chwalili jako świętego czy jako dobrego Ojca przez to, co ja czynię. Mam wiele sobie do wyrzucenia pod tym względem. Ale muszę być tego świadomy, że o to przede wszystkim modlę się. I jeszcze coś, kochani bracia i siostry. Trzeba pamiętać, że słowo święty, święć się imię Twoje, stąd święty, w języku hebrajskim ukrywa w sobie treść oddzielania czegoś od czegoś. Święć się imię Twoje to oddziel swoje imię od innych imion. Spraw, żeby przeze mnie inni umieli odróżnić Ciebie ode mnie i od wszystkiego innego. Żeby zobaczyli, że jesteś kimś zupełnie innym niż wszystko, co jest na świecie. Właśnie o to proszę. Okazać się świętym to być kimś oddzielonym, czyli kim? Wyjątkowym. Jedynym. Chcę przez to powiedzieć nie pierwszym w szeregu, bo czasem mówimy tak, Bóg jest dla mnie pierwszy, albo jest najważniejszy. On nie jest najważniejszy ani pierwszy, on jest jedyny. Nieporównywalny z niczym i z nikim. Oddzielony, czyli święty. Nie ma tak, że ktoś mógłby powiedzieć, najpierw jest Pan Bóg, później jestem ja, później coś tam. On nie wchodzi w żaden szereg. Nie jest ani szeregowcem, ani generałem żadnej armii. On jest kimś oddzielonym, czyli świętym. Jedyny. Niepowtarzalny, wyjątkowy. Nieporównywalny. O to znaczy święty. I ja pod, modlę się o to, żeby On kimś takim był, nie tylko w moim życiu, ale żeby ktoś patrząc na mnie mówił, Bóg jest wyjątkowy. Jakim trzeba być, żeby ktoś, kto na mnie patrzy, mówił, Bóg jest wyjątkowy. Żeby ktoś nie mówił, Augustyn jest wyjątkowy, tylko Bóg jest wyjątkowy. Wśród sześciuset trzynastu przykazań, jakie obowiązywały Żydów, czyli jeszcze w czasach Jezusa również one obowiązywały, bo chrześcijanie oddzielili się od judaizmu gdzieś około setnego roku, dopiero zostali oficjalnie wyrzuceni jako sekta. Więc oni zobowiązywani byli do tych przykazań, różnych do micw czy micwot. Więc wśród tych sześciuset trzynastu przykazań judaizmu istniały i istniał, czy istnieje również przykazanie, które się nazywa Kidusz Haszem, uświęcenie imienia Bożego.
Czyli właśnie przykazanie uświęcania Jego imienia. I dla poszerzenia tej naszej medytacji pomyślmy sobie, to przykazanie odnosi się, wiecie do czego? Żydzi uważali, że tylko ten uświęca imię Boże, kto ponosi śmierć męczeńską z powodu wierności do Boga. Więc kiedy Jezus mówi tak do Żydów, bo to byli pierwsi apostołowie Żydzi, więc znali te przykazania, te micwot. Mówi, módlcie się najpierw o uświęcenie imienia Bożego. To im zapewne włosy stanęły dęba. Bo tak jakby im powiedział przede wszystkim, tak bądźcie wierni Bogu, żebyście nawet w obliczu śmierci nie wyparli się Go. Wtedy uświęcicie Jego imię. Śmierć męczeńska. To nie jest łatwe przykazanie. A co to mówić o tych sześciu innych pozostałych z modlitwy Ojcze Nasz? To przykazanie odnosi się do męczeńskiej śmierci poniesionej, jak powiedziałem, z wierności do Bożego Słowa i do samego Boga. Judaizm tłumaczył to przykazanie jeszcze konkretniej, tak bardziej w szczegółach, odnosząc je do sytuacji, w której człowiek jest kuszony do trzech grzechów i, I nie przyjmuje tych trzech grzechów i woli ponieść śmierć, niż zgrzeszyć którymś z tych trzech grzechów. I wtedy uświęcał imię Boże. Ciekawi jesteście na pewno, z powodu jakich grzechów wolał ponieść śmierć, niż zgrzeszyć. Otóż, kiedy był na przykład kuszony do bałwochwalstwa, kiedy czuł presję społeczną, wymuszano na nim bałwochwalstwo, a on mówił, nie, jest jeden Bóg i jednemu Bogu tylko oddaję chwałę. Ukatrupili człowieka. Taka śmierć była uświęceniem imienia Bożego. Drugi grzech. Kiedy ktoś go kusił do cudzołóstwa, do zdrady małżeńskiej, on powiedział, wolę umrzeć, niż zdradzić męża czy żonę. Jeśli umarł z tego powodu, uświęcał imię Boże. I kiedy był również zachęcany do morderstwa, począwszy od płodu, a skończywszy na starcu. A on wolał umrzeć, niż zabić jakiekolwiek istnienie, to też uświęcał imię Boże. Bo przez ten czyn inni patrząc na niego, nawet kaci patrząc na niego mówili, Bóg jest święty. Przypomnijcie sobie słowa legionisty, kiedy Jezus Chrystus umierał na krzyżu i Jezus i legionista, setnik powiedział, zaprawdę ten człowiek był sprawiedliwy, nie? Oddał chwałę Bogu. Patrząc na, na to, jak niesprawiedliwie cierpi ten człowiek. Umiera męczeńsko. Jeśli będąc namawianymi do popełniania którychś z tych grzechów, Żyd wolał jednak umrzeć męczeńsko, niż skalać się którymś z tych grzechów, uświęcał jego imię. I to znaczy święć się imię Twoje. Pokrewnym przykazaniem, taką micwą żydowską, do tego przykazania Kidusz Hashem, uświęcenia imienia Bożego, było oczywiście przykazanie odwrotne, przeciwne. Hilul Hashem. Hilul Hashem znaczy bezczeszczenie imienia Bożego. Bo kiedy Jezus mówi święć się imię Twoje, to chce powiedzieć nigdy nie zbezcześć imienia Bożego. Proś Boga o to, żebyś nigdy nie zbezcześcił imienia Bożego. To znaczy święć imię Twoje. Co to znaczy zbezcześcić imię Boże? Można to zbezcześcić w bardzo taki trywialny sposób, przez to, że na przykład opowiada ktoś kawały o Panu Bogu, czy może się wyśmiewa z pewnych cech ludzi świętych, Matki Bożej, albo kogoś nazywa niepokalaną, albo kim, o kimś mówi, że jesteś ty, to jak święty jesteś, czy może to też jakimś tam rodzajem jest zaczepienia o świętość. Ale przede wszystkim zbezczeszczenie imienia Bożego, którego bój się Boga, żebyśmy nigdy w życiu nie popełnili. To taki grzech można popełnić właściwie w każdym innym złym czynie. To jest grzech ukryty w grzechu. Takie ukryte żądło każdego zatrutego grzechu. Zło ukryte jeszcze bardziej w złu. O co chodzi? Jest to taki grzech ukryto, ukryty, jak powiedziałem, wewnątrz każdego grzechu. Chodzi o to, że popełniając jakąkolwiek nieprawość, ja lub ty, wprowadzamy innych ludzi w błąd, w zgorszenie, w deformację. W deformację wiary. I Paweł właśnie dlatego mówi, jacyś inni ludzie przyszli, zdeformowali wam Ewangelię. Byli tacy, którzy popełniali właśnie zbezczeszczenia imienia Bożego, chociaż podawali się za apostołów. Przyszli do Koryntu i po Pawle próbowali poprawiać tą wiarę. Ale ich czyny były zbezczeszczeniem imienia Jezus. Bo może być tak, że przez jakiś grzech zamiast odsłaniać Boga, to my go zasłaniamy innym. I nie tylko popełniliśmy grzech, ale też innych odcięliśmy od możliwości dostrzeżenia Boga przez nasz czyn. To rozważanie, jak widzicie, bracia i siostry, stawia nas w bardzo dużej odpowiedzialności za to, co czynimy, jak robimy, co czujemy, co mówimy. Jest to trudne, być tak aż odpowiedzialnym za swoje życie, za każdą godzinę. To jest ciężarem na moim sercu. Ten grzech nie można było odkupić. Zbezczeszczenie imienia Bożego Żydzi uważali, że jeśli ktoś dokonał zbezczeszczenia imienia Bożego, to bardzo szybko przychodziła na niego gwałtowna śmierć, na takiego człowieka. Taka śmierć, która nie była zaplanowana. Śmierć nienaturalna, śmierć gwałtowna, bo było to zbezczeszczenie imienia Bożego, tragiczna śmierć.
Tego grzechu nie można było zmazać żadną pokutą, żadnym teszubą, żadnym jakimś biciem się w piersi. Tak uważali Żydzi. Bo ten grzech był bardzo niebezpieczny dla całej ludzkości, a nie tylko dla człowieka. Ktoś by powiedział, każdy grzech może być takim. Owszem, każdy, ale nie każdy jest deformacją czyjejś wiary. Czytałem jakiś czas temu, zresztą ciągle czytam ten fragment, jakoś mnie on przyciąga, o Jakubie, który potrafił zobaczyć otwarte niebo, nawet w sytuacji, w której był w zamkniętym, wyizolowanym poczuciu rzeczywistości, wygnany przez rodzinę, przeklęty, odtrącony, ale on nie stracił tej wizji Boga. W ciemnościach, w mroku, przebywając z daleka od swojej rodziny, przeklęty przez swojego brata Ezawa, oszuka- ten, który oszukał swojego ojca, ślepego Izaaka, ten, który dał się wymanipulować swojej kochanej mamusi tak, że załatwiła mu tak dobre życie, że musiał uciekać z domu, jak to często się zdarza, kiedy przedobrzymy z niektórymi historiami. I myśląc sobie, że Bóg go w ogóle skasował z listy, z Księgi Życia, nagle widzi, że jest otwarte niebo i on chwalił Boga. Uświęcał Jego imię. Gdzie? Na kamieniu, jak mówi Biblia. I później ten kamień namaścił oliwą. Na tym kamieniu później wyrosło sanktuarium, które się nazywało Betel. Zobaczcie, jedna modlitwa, ale prawdziwa, autentyczna, w miejscu przeklętym, gdzie nie było nic, gdzie było tylko ciemno i kamienie i może wycie jakichś szakali. Ale on się tam prawdziwie pomodlił, ten Jakub, i na tym miejscu wyrosło sanktuarium później. Jeśli gdzieś na jakimś miejscu świata naprawdę uświęcamy imię Boga, naprawdę chcemy, żeby On był święty, naprawdę chcemy oddać Mu chwałę, to to miejsce już na wieki jest uświęcone. Jakby na wieki utrwaliła się tam obecność Boga. I nawet ktoś inny, kto będzie przechodził obok tego miejsca, może być ateista i bluźnierca, jeśli wejdzie, będzie czuł ten zapach świętości. I to może zmienić jego życie. Zanieśmy tę medytację, braćma, bracia i siostry, do Pana Boga i właśnie prosząc może dzisiaj, przy tych okazji różnych próśb, jakie zanosimy przy modlitwie powszechnej, miejmy przynajmniej w sercu to pragnienie, żeby przez nasze życie Bóg był uświęcony.